Siemanko, jestem Dominik i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A w tym odcinku znajdujemy się w Zakopanem. Mamy aktualnie 7 czerwca. I ja akurat przyjechałem na ten długi weekend z Bożym Ciałem. Także w tym odcinku pokażę wam ceny atrakcji podczas tego weekendu. Także jeżeli takie odcinki wam się podobają, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę. Zachęcam też do zasubskrybowania kanału. Wtedy będziecie na bieżąco z wszystkimi moimi filmami. Także co, zapraszam na dzisiejszy odcinek. W tej chwili właśnie podchodzimy do kas biletowych i za chwilę pokażę wam ceny. I oczywiście sobie wjedziemy na górę. I tak tutaj prezentują się ceny na dzień dzisiejszy. A dzisiaj mamy 7 czerwca 2023 roku. Góra dół normalny 29 zł, ulgowy 23, w jedną stronę 23 zł. I jesteśmy na samej górze Gubałówki. Tutaj mamy wyjście z kolejki. I tutaj po lewej stronie zaczynają się już restauracje. A tutaj mamy piękny widok na Zakopane i górę. Niestety dzisiaj jest mgła, także trochę słabo to widać. Ale no cóż, możemy poradzić. Taki mamy klimat, jak to mówią. Także co, zejdziemy sobie na taras widokowy, porobimy sobie zdjęcia. Tutaj mamy też zjeżdżalnię grawitacyjną. Tutaj macie jej cennik. A my idziemy sobie dalej na punkt widokowy. A tutaj na górze mamy oczywiście restaurację z pięknym widokiem na góry. Oczywiście jak jest ładna pogoda, jak nie ma mgły. A tutaj mamy wystawę jakichś rzeźb, które są obsadzone chyba jakimiś krzewami. Albo to są krzewy tak wycięte. Czekajcie, już wam tutaj pokażę, bo fajnie to wygląda. Tak, to są po prostu tak krzewy wyrzeźbione.
No, także kierujemy się pomału na punkt widokowy. Trzeba uważać, bo padał deszcz, więc płyty mogą być śliskie. A to jest wszystko drewniane, także wiecie, jak to wygląda. Tutaj mamy miejsca, żeby sobie usiąść z parasolami. Miesiąc temu tego nie było. Tutaj wam przypnę kartę, także będziecie mogli zobaczyć, jak to wyglądało w majówkę. I dochodzimy już na taras widokowy. Tak jak mówię, dzisiaj pogoda trochę nam nie dopisuje, żeby pooglądać ładnych widoków, no ale no co. No, musimy brać, co nam dają, jak to mówią. I jesteśmy już na tarasie widokowym. I zobaczcie tutaj, jaki mamy ładny widok na Zakopane. Co prawda zasłaniają je te oto choinki. Moim zdaniem powinny one być przycięte, no ale no co, tak to jest. Niestety góry są w chmurach. A tutaj na górze restauracja. I tak to mniej więcej właśnie tutaj wygląda.
Idziesz? No ty tak skaczesz i
Wchodzimy do Doliny Strążyskiej. Jak przed chwilą mogliście zauważyć na oznaczeniach szlaków, na polanę mamy 40 minut, a jakbyśmy chcieli iść tą trasą na Giewont, to mamy 3 godziny. Oczywiście tutaj po lewej stronie macie toalety przy wejściu do parku. Bilet kosztował 9 zł, jest to cena biletu normalnego. Ulgowy jak zawsze kosztuje tutaj połowę, czyli 4,50 zł. Dochodzimy już pomału do Polany Strążyskiej. Aktualnie po lewej stronie możecie zobaczyć drewniane domki. Jest to taki symbol Doliny Strążyskiej. Bardzo często są one umieszczane na magnesach, na widokówkach. Za chwilę oczywiście podejdziemy bliżej i pokażę wam to z bliska, jak te domki wyglądają. I tak z bliska właśnie wyglądają te domeczki. I już pomału właśnie dochodzimy do Polany Strążyskiej. A tak tutaj wygląda podejście do tych właśnie, tego widoczku na te drewniane zabudowania. Szlak jest oczywiście wyznaczony tutaj takimi chorągiewkami, takimi linami. Oczywiście z oznaczeniem Tatrzańskiego Parku Narodowego.
A tutaj mamy jeszcze taką skałę. I tam właśnie za nią są te domki. A my podążamy dalej ku Polanie Strążyskiej, a następnie wodospadowi Sikrawiec. Jak dobrze oczywiście to wymawiam. A jak nie, to możecie mnie poprawić tutaj w komentarzu. Ja oczywiście z tego miejsca serdecznie Was zachęcam do zostawienia łapki w górę. Zachęcam też do zasubskrybowania kanału. W ten sposób będziecie na bieżąco z wszystkimi moimi filmami. Będziecie dostawali też powiadomienia, jak tylko nowy odcinek pojawi się na kanale. Także myślę, że to jest warta rzecz. Mi w ten sposób też pomożecie wbić moje wymarzone 1000 subów jak na razie. Także co, kierujemy się dalej. Zapraszam na kolejne przepiękne widoki z Doliny Strążyskiej. Powiem wam, że tak tu jest tutaj pięknie. 9 zł kosztuje wstęp. Tak samo jak do innych tutaj dolin, czy innych atrakcji właśnie Zakopanego, które znajdują się w lasach, jakieś szlaki i tak dalej. Wstęp do parku zawsze kosztuje 9 zł. A tutaj właśnie mamy oznaczenie i mamy opis, że oczywiście znajdujemy się, tak jak wam powiedziałem przed chwilą, na Polanie Strążyskiej, która jest położona na wysokości 1029 metrów nad poziomem morza. Tutaj w prawo możemy dojść do Doliny Małej Łąki i oczywiście też do Giewontu. Na Giewont mamy 2 godziny 50 minut, Dolina Małej Łąki godzina 10. Tutaj w prawo. Droga pod regrami, czyli do wejścia do doliny tutaj jest według tego drogowskazu 35 minut, a mi droga zajęła, powiem wam, dokładnie 41 minut. Tak jak wam pokazywałem na początku, tak właśnie wyszło. Także opisy są tutaj właściwe. Także nie wszędzie, na wszystkich szlakach są inne oczywiście. Tak jak widzieliście, jak byłem na Morskim Oku miesiąc temu, tutaj wam przypnę kartę, tam weszłem szybciej niż wskazuje na to znak. Ale tutaj na Dolinę Strążyską do Polany Strążyskiej doszedłem zgodnie z czasem. I tak tutaj prezentuje się Polana Strążyska, położona na wysokości 1029 metrów nad poziomem morza. Tu oczywiście macie bar, możecie sobie coś kupić do jedzenia, a także do picia. Oczywiście macie też toalety.
A to miejsce nazywa się herbaciarnia. Oczywiście chodzi mi tutaj o ten punkt sprzedaży.
Topa.
A my kierujemy się dalej w kierunku wodospadu. I tutaj ostatni rzut oka na przepiękny wodospad Sikrawica. Ja tutaj doszedłem w 7 minut. Szlak wyznaczał czas 15, także jestem o połowę szybszy od czasu wyznaczonego przez osobę, która ten czas tutaj właśnie wyznaczała. A my kierujemy się właśnie już z powrotem. Dzisiaj mamy 9 czerwiec 2023 roku i w dniu dzisiejszym postaramy się zdobyć Kasprowy Wierch. Bilet normalny w jedną stronę kosztuje 109 zł, a ulgowy 89. Także jeżeli takie odcinki wam się podobają, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę. Zachęcam też do zasubskrybowania kanału. Wtedy będziecie na bieżąco z wszystkimi moimi filmami.
Idziemy teraz na kopę, tak?
9 czerwiec 2023 roku. Znajdujemy się na Kasprowym Wierchu. Jest to góra położona na wysokości 1987 metrów nad poziomem morza. Aktualnie mamy 8,5 stopnia. I takie oto możemy podziwiać widoki. Niestety mamy mgłę, także widoczność jest ograniczona.
Znajdujemy się na Kasprowym Wierchu, aktualnie na najwyższym jego punkcie. Kasprowy Wierch jest położony na wysokości 1987 metrów nad poziomem morza. I tutaj mamy skrzyżowanie tras oczywiście. W Godzince zielony szlak w lewo 2 godziny 20 minut, a żółty szlak w prawo, Hala Gąsienicowa, godzina.